Dobra. <laughs> A to jak... <laughs> I tak to się robi właśnie. <laughs> Już, już.
A to już było źle.
No.
Musisz znaleźć aplikację, żeby do domu trafić.
Aplikacją? Nie no, damy radę spokojnie, bez aplikacji.
Aplikacione.
Chodźcie, chodźcie.
Nie, ale to tak szło tak kręto trochę.
Nie, dobrze się szło, chodźcie, damy radę.
Ja już wiem, gdzie iść.
No weź, nie szukaj, Martyna.
Nie sugerujcie się znakami.
Twoimi?
W ogóle.
Yy, ma ktoś tego...
A poczekaj.
Daj paszport.
Martyna nam limituje.
Dawaj paszporty, oddawaj paszporty.
Ostatni raz, ostatni raz. Jeszcze może rano gdzieś pojedziemy.
Jeszcze rano pojadę.
Jeszcze rano, zapłacone jest, to jeździmy 24H.
Bartek pierwszy wstanie i wtedy wiesz, pojedzie.
Pierwszy wstanie.
Introdurre di biletto.
Nawet nie trzeba, bo tu nie ma te.
Aha. Wszystko cały czas otwarte.
Dawaj bilety.
Nie.
Dawaj bilet.
Paszport proszę. Martyna, bank paszportów.
Z banku to banku.
No właśnie, bank. Bank Rud.
To jest bankowiec, wiesz.
Bank Rud.
Nie przebijesz.
O, patrzcie jaka pięćsetka fajna. Masiula, widzisz? Fajny kolor. Widzisz, Bartek? Patrz.
Widzę, widzę. Elektryk?
No, pewnie tak.
Pewnie tak, ale bardzo ładny.
Ale fajny. W ogóle podobają mi się, no. Tylko, że one są najładniejsze tutaj, we Włoszech. W Polsce już są gorsze.
A u ciebie i u mnie na podjeździe? Jakby to wyglądało?
Dobrze, myślę.
Też by było.
No. Zwłaszcza, że my je już kojarzymy tutaj z Włoch i, i są fajne, nie? Co?
Mamy bilet, możemy jechać.
Co, autobusem? Ale wiemy, którym?
Trzeba sprawdzić.
A wiesz, jaka tam jest stacja?
Ja pier...
Ale się ładnie szło wtedy rano.
Tak, ale to kawałek, jakby była...
No, ładnie się szło.
Jakby była e, opcja, żeby podjechać, to czemu nie?
O.
Dobra, ale wiemy, jak się ta stacja na, może nazywać?
Kuba.
Kuba? <laughs> Jakub.
Jakub.
Jakuba. Ja oka, ja oka.
Ja oka. Joanna, a jo Bartek.
A jo Bartek.
Za pięć minut mamy autobus.
Idziemy.
Dobra, jedziemy autobusem, spoko.
Tylko teraz Pasolini, które?
Żebyście tylko wiedziały, gdzie wysiąść.
Jest R1, R2.
Dobra, na, na, na około wysiądziemy.
Na oko to chłop y, w szpitalu umarł.
Na oko to wiesz co? I...
Ale są cztery stacje Pasolini.
To znajdziemy, które jest najbliżej nas.
Jola Krylis pójdzie na oko.
Miniu, ja cię zawiozę do domku, ty się nie
Nie jeden.
Na oko.
przejmuj. Zawiozę cię do domku.
To jest raz.
Mhm.
Pięć jest nawet, sześć stacji Pasolini.
Sześć stacji aż?
No.
Mhm.
Barbara, już to miasto, znamy tą dzielnicę, znamy to osiedle.
Tą dzielnicę.
Więc wysiądziemy jak najbliżej.
To miasto jest moje.
Tak jest.
Wysiądziemy jak najbliżej nas.
A ty, Barbara, nawet nie spytasz, gdzie idę.
Katowice nocą.
A gdzie idziesz? A, to obchodzi.
Właśnie chciałam to powiedzieć.
Miasto prywatne.
Damy radę.
Damy radę.
Tak, Katowice
Film.
Za pięć minut będzie.
nocą, ze spiżową mocą
A to nie był ten, co.
O.
i z naszą pomocą.
Dlaczego miał odjechać?
Damy czadu dziś.
35? Nie, to nie.
Ten odjechał.
Ten.
Ej, dobry czas mamy jeszcze na kolację. Super.
Tak, zrobimy sobie zaraz kolację.
Ale trafiliśmy.
Co sobie zrobimy?
No.
Yy, makaron z
Nie wiem.
Makaron z pesto, ze szparagami, z
pesto szparagami.
Makaron.
pomidorkami i z posypane parmesanem.
Parmezan.
Dobrze.
Dobra.
I spróbujcie narzekać.
Mamy
No,
Nie no mówię wam, że
jeszcze, mamy jeszcze gnocchi.
będzie ciężko pewnie. Gnio, gnocchi?
Nie gnocchi mamy, tylko mam, a mamy z wczoraj,
Mamy gnocchi.
to na jutro bym zostawił.
ale jeszcze mamy, jeszcze mamy, ej,
Dobra, gnocchi z wczoraj mamy, tak.
Na jutro.
Yy,
mamy jeszcze
To dla chętnych.
tortellini z barszczykiem.
tortellini i barszczyk.
I odważnych.
Dla odważnych. <laughs> Jutro dla chętnych i dla odważnych.
Tortellini z barszczykiem.
Tylko, że Kuba jeszcze o tym nie wie.
No właśnie, barszcz, jeszcze Kuba nie wie, że barszczyk był wypijemy.
Muszę zapytać. Muszę zapytać,
Jacob jeszcze nie wie?
Barszczyk mu wypijemy.
czy mogę barszczyk zgarnąć.
Kuba napisz w komentarzu. <laughs> Kuba pozdro, jak oglądasz. Jakimś cudem.
Polubimy, polubimy ten film.
Jakby co, jeśli wypijemy ten barszczyk, to zapraszamy do nas e, na taki polski barszczyk.
No. Polski. Nie jakiś tam,
Chyba, że
A jaki ma barszczyk czerwony?
nie jakiś tam włoski.
chyba, że przeciągniemy naszą wizytę do
Z kartonu.
No i bardzo dobrze, ale czerwony.
poniedziałku i się spotkamy z Kubą.
No, ale mamy jeszcze
Pięknie.
O, przedłużmy.
tortellini do tego.
To by mi bardzo pasowało.
Oje, o, no.
To byłoby dobre, bardzo.
Mm. Od, odkupię mu jutro.
Nie wiem, co na to.
Przedłużamy wizytę do poniedziałku?
Tak.
Bo Kuba przylatuje.
Kiedy?
To nie wyjedziemy w poniedziałek, coś mi się wydaje.
Poniedziałek.
No to akurat się wymienimy samochodami.
O.
Oddamy mu pandę.
Panda?
I wrócimy sobie normalnie, jak ludzie, Wolwiakiem.
A wrócimy Wolwiakiem.
Myślę, myślę, że on pandą jeździć nie będzie.
Dlaczego?
Bo się szanuje.
Bo się szanuje. Dzień dobry. Także tak.
Pozdrawiamy, Jakubie.
Według mnie to jest bardzo fajny samochód. Jeden i drugi.
Panda? Tak.
Volvo? Jak najbardziej.
Myślę, że ja tutaj niebawem wrócę.
A Volvo to wygląda, w ogóle, w ogóle wygląda jak Dacia.
Jest naprawdę. Czuję, że tu wrócę.
Na pewno, bardzo szybko.
Ta dacza.
Teraz już mam taką
Dacza.
Dacza.
lekkość, łatwość.
Mhm.
Ping, piri, ping, ping, ping.
Wszystko wiem, wszystko wiem.
Dużo łatwiej teraz.
Kiedy jest ten autobus?
Nawet tak nie wiesz, której ciężko to
O której będzie, bo
Za pięć minut.
43 jest.
To za dwie.
Yy, 35.
Za dwie minuty.
Tak? 35?